Ryszard Rynkowski z zarzutami, ale obrona nie składa broni. Adwokat artysty, minęło półtorej godziny. Wiele mogło się wydarzyć. Skandal z udziałem Ryszarda Rynkowskiego zdominował media. Choć wokalista przyznał się do winy, jego obrońca ma własną teorię. Czy czas zadziała na korzyść gwiazdora? W ostatnią niedzielę festiwalową scena w Opolu należała do największych nazwisk polskiej muzyki. Podczas koncertu Trzy Ćwiartki Jacka Cygana rozbrzmiały niezapomniane przeboje, a emocje sięgały zenitu. Jednak jednego nazwiska, na które czekali fani, zabrakło Ryszarda Rynkowskiego. Wokalista miał wziąć udział w wydarzeniu, ale jak przekazał Super Express, nie dotarł z powodu wypadku samochodowego. Jacek Cygan ze sceny potwierdził, że Rynkowski doznał obrażeń, ale zapewnił fanów, że to twardy chłop i ogląda koncert w telewizji. Zachęcił też publiczność, by za wszystko, co wniósł do Opola, podziękowała mu gromkimi brawami. Niestety, poniedziałek przyniósł zupełnie inny obraz sytuacji. Z ustaleń służb wynika, że wokalista prowadził pojazd, będąc pod wpływem alkoholu. Do zdarzenia doszło w Zbicznie. Rynkowski podczas manewru wyprzedzania miał uderzyć w bok jadącego z naprzeciwka Opla, a następnie oddalić się z miejsca kolizji. Poszkodowany rozpoznał sprawcę i powiadomił policję. Rzecznik prasowy brodnickiej policji, M L S P Paweł Dominiak, poinformował. W sobotę doszło do kolizji, jej sprawcą był siedemdziesięciotrzyletni mężczyzna. W jego krwi było jeden i sześć dziesiątych promila alkoholu. Prokurator Rafał Ruta z prokuratury okręgowej w Toruniu potwierdził, że Ryszard R. przyznał się do winy, choć odmówił składania wyjaśnień. Postawiono mu zarzut kierowania pojazdem w stanie nietrzeźwości artykuł sto siedemdziesiąt osiem a jeden K K. Grozi mu do trzech lat więzienia, jednak obecnie przebywa na wolności. W obliczu coraz większej fali krytyki głos zabrał adwokat artysty M E K Adam Kozioziębski, który wskazał na kluczowy element – czas. Od chwili kolizji do momentu zatrzymania przez policję minęło około półtorej godziny. To czas, w którym mogło dojść do różnych zdarzeń, zaznaczył w rozmowie z Faktem. Co konkretnie miał na myśli? Zapytany wprost, czy chodzi o możliwość spożycia alkoholu po wypadku, pełnomocnik odpowiedział twierdząco. W jego ocenie, to właśnie to opóźnienie może wpłynąć na ocenę faktycznego stanu trzeźwości Rynkowskiego w chwili prowadzenia pojazdu. To linia obrony, która, choć brzmi kontrowersyjnie, może zostać uwzględniona w procesie. Wymaga jednak przeprowadzenia dokładnych analiz toksykologicznych oraz opinii biegłych sądowych. Tymczasem opinia publiczna nie ustaje w komentarzach. Fani są podzieleni. Jedni uznają, że okoliczności nie mają znaczenia, pijany kierowca to zagrożenie niezależnie od okoliczności.
Inni uważają, że wokalista zasługuje na rzetelne i obiektywne rozpatrzenie sprawy bez medialnego linczu. W środowisku prawniczym takie podejście nie jest nowością. W podobnych sprawach biegli z zakresu medycyny sądowej i toksykologii potrafią obliczyć potencjalne stężenie alkoholu w organizmie w chwili zdarzenia, bazując na tak zwanej krzywej Widmarka. Kluczowe mogą się okazać godzina kolizji, masa ciała podejrzanego, czas spożycia oraz rodzaj alkoholu. Jeśli sąd dopuści ten wątek jako istotny, może zażądać ekspertyzy i przesłuchania specjalistów. Adwokat Kozioziębski może próbować wykazać, że alkohol został spożyty po zakończeniu jazdy, być może w stresie, być może spontanicznie, w zaciszu domowym, co zmieniłoby całkowicie wymiar odpowiedzialności karnej. Taka strategia, choć ryzykowna w odbiorze społecznym, jest dopuszczalna w świetle polskiego prawa i może wpłynąć na wymiar ewentualnej kary. Z drugiej strony, przeciwnicy tej narracji już teraz podkreślają, że tłumaczenie spożycia po fakcie może zostać odebrane jako próba uniknięcia odpowiedzialności, zwłaszcza że sprawa dotyczy znanej postaci życia publicznego. Internauci wyrażają oburzenie, wskazując, że zwykły obywatel w podobnej sytuacji nie miałby tylu możliwości obrony ani medialnej platformy do wybielania swojego wizerunku. Ryszard Rynkowski nie skomentował jeszcze wypowiedzi swojego pełnomocnika. Nie wiadomo, czy obrona będzie konsekwentnie utrzymywać wersję o potencjalnym spożyciu po kolizji. Czy raczej przygotowuje grunt pod negocjacje z prokuraturą w sprawie warunkowego umorzenia postępowania lub dobrowolnego poddania się karze. Bez względu na dalszy bieg wydarzeń, sprawa Rynkowskiego stanowi dziś test nie tylko dla systemu sprawiedliwości, ale i dla oczekiwań społecznych wobec osób publicznych. Ostateczna decyzja sądu pokaże, czy status artysty pozwala na taryfę ulgową, czy też, jak oczekuje wielu, prawo działa wobec wszystkich jednakowo. Jedno jest pewne, przypadek Ryszarda Rynkowskiego będzie jeszcze długo komentowany i nie tylko w kontekście Opola. Jak oceniasz tłumaczenie adwokata Rynkowskiego? Czy czas między kolizją a badaniem może mieć aż tak wielkie znaczenie? Podziel się opinią w komentarzu i zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić dalszego rozwoju tej głośnej sprawy.